Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszego zimowego wyjazdu. W poprzednim odcinku pożegnaliśmy się nad jeziorem Czerniak, a dzisiaj jesteśmy już w Międzyzdrojach. Stoimy właśnie pod Biedronką. Cała ekipa poszła na zakupy, a my mamy jakieś pół godzinki jeszcze do miejsca docelowego. Będziemy stali gdzieś przy wejściu do portu w Świnoujściu. Jak dojedziemy na miejsce, to włączę się znowu. Dojechaliśmy w końcu do Świnoujścia. Stoimy na parkingu tuż przy wejściu do portu. Nie wiem, czy coś będziecie widzieć. O, widać tam jakieś światła. Tam jest wejście do portu w Świnoujściu. A my stoimy w ten sposób. Marcin teraz właśnie wyszedł <laughs> z auta. No i cóż, jest godzina, która jest godzina? 17 za chwilę. Tutaj będziemy nocować. Jutro pewnie pójdziemy pozwiedzać trochę Świnoujścia. No i cóż, jak mi się uda coś nagrać, jakiś przepływający tutaj statek, to na pewno to zobaczycie. Ja wiem, że dla niektórych, którzy <laughs> mieszkają nad morzem, to nie jest może interesujące, natomiast dla nas coś takiego to jest spora atrakcja. Witajcie w kolejnym dniu. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo troszkę wieje. Jak widzicie, jesteśmy przy wejściu do portu w Świnoujściu. Tędy przepływają statki wszelkiego rodzaju. Najwięcej chyba promów do tej pory. Niestety wczoraj wieczorem nie udało mi się żadnego nagrać. Czatowałem tutaj godzinę czasu. <laughs> Zmarzłem jak cholera. <clears throat> Prawie mnie tutaj jeden statek taki towarowy nie utopił, <laughs> bo jak przepływał, to zrobił się taki kilwater, taka fala, że prawie mnie zalało, bo byłem tam jeszcze bliżej przy wodzie. No cóż, zobaczymy. Dzisiaj już chyba dwa promy przepłynęły. Jakoś nie mam szczęścia, bo jak tu stoję, to nic nie płynie, a jak tylko pójdę do auta, to zaraz coś przepływa. Dobra, słuchajcie, dzisiaj idziemy troszeczkę pozwiedzać. Pewnie całego Świnoujścia nie zobaczymy, natomiast gdzieś się przejdziemy. Spróbuję wam coś pokazać. No i cóż, jest świetnie, jest super.
Ja się znowu będę powtarzał, ale nasz pierwszy wyjazd taki długi zimowy i naprawdę jest bardzo fajnie. Bardzo nam się to podoba i na pewno wiem, że nie będzie to nasz ostatni wyjazd. Dobra, jeżeli coś się pojawi, to Wam nagram, jeżeli nie, no to przykro mi. Widzimy się troszkę później. Słuchajcie, dzień bez przygód to dzień stracony. Tym razem Marcin ma psa. Znaleźliśmy błąkającego się psa na plaży tutaj przy wyjściu. Całe szczęście, tak, zawsze mamy zapas smyczy ze sobą, więc zapięliśmy suczkę Morę na smycz.
A że mamy zawsze zapas smyczy.
Całe szczęście na obroży miała numer telefonu. Okazało się, że jest to pies z klubu jachtowego. I teraz właśnie idziemy w tamtą stronę. Idziemy zaprowadzić suczkę Morę do właściciela. No cóż, dobrze, że się nie zgubiła gdzieś dalej, gdzieś całkiem dalej.
Się nie utopiła, bo jest cała mokra.
I generalnie wszyscy mają wyrąbane. <laughs> Mora dość mocno ciągnie. Nie wiadomo, czy jest przyzwyczajona w ogóle do smyczy, chociaż obrożę ma. No cóż, i takie przygody muszą się czasem zdarzyć. Dobrze, że wszystko zakończy się chyba sukcesem. Tak mi się wydaje. Idziemy odprowadzić Morę do domu. Tak sobie idziemy promenadą w Świnoujściu i spotkaliśmy sklep z cukierkami. Sweet Factory Store. I oczywiście Ania musiała wejść na zakupy. Będzie kupowała jakieś cukierki, a sklep wygląda tak. Ania tam właśnie wybiera jakieś żelki. Zobaczcie, ile tutaj tego jest. Ja nie wejdę do środka, bo niestety z mątkiem się nie da. Ale jakieś żelki w kształcie jajka sadzonego. Jak wyjdzie, to pokażę Wam, co kupiła.
Takie coś kupił Marcin. Zobaczcie. Ile taki kubeczek, Marcinie?
64 zł.
64 zł za taki kubeczek żelków.
12,99 za 100 gram.
Aha, 12,99 za 100 gram. No, jak się chce mieć trochę słodkości, to trzeba zapłacić. Gdzie Ania? Ciu. Gdzie Ania?
Wyjść nie można.
Co kupiłaś?
Kurwa, ty zobacz na ten paragon.
Paragon paragonem. Ty mi pokaż, co kupiłaś. Jakieś gratis jeszcze jakiś.
A tu jeszcze pani mi coś dała.
No, gratis.
Aha, to ja nawet nie zauważyłam kiedy.
Pokaż słoik.
Pokaż słoik. Tu masz wszystkie czekoladkowe. Różne, takie.
Mhm.
Takie.
No.
Kupiłam ci żabę, żebyś powiedział, że w Gdańsku jadłeś coś po francusku.
Jesteśmy w Świnoujściu, chciałem przypomnieć.
No bo w Gdańsku. No dobra, nad morzem. Patrz. Kupiłam ci żabę.
O kurde, jaka żaba. <laughs> Dobre.
Masz żabkę i inne takie.
Więcej tu nie przyjeżdżamy.
A czemuż to, Magdo?
No 146 zł.
146 zł. No. Nieźle.
To dzisiaj wieczorem upędzlujemy.
Sweet Factory Store <laughs> w Świnoujściu.
Czekaj, mam dla ciebie.
Polecamy bardzo serdecznie.
Weźcie sobie dużo pieniędzy.
Powoli wracamy z naszego spaceru po świnoujskiej promenadzie. Na tym wyjeździe nie będzie zbyt dużo zwiedzania. Bo po prostu wyjechaliśmy, żeby odpocząć. A ten okres świąteczno-noworoczny temu służy. Chcemy odpocząć, powdychać trochę świeżego powietrza. Natomiast takie typowe zwiedzanie, no to dopiero zacznie się pewnie na wiosnę. No ale to, co możemy, to co się da, to chcę Wam pokazać. No i cóż, idziemy teraz do auta, zjemy jakiś obiad i zastanowimy się, czy dzisiaj już stąd wyjeżdżamy, czy zostaniemy jeszcze na jedną nockę.
Zobaczymy, zobaczymy. Na pewno się dowiecie. Bądźcie z nami. Do następnego wejścia. Zbliża się 14:30. Wyjeżdżamy powoli ze Świnoujścia. No za dużo nie zobaczyliśmy. No tak jak powiedziałem, my tutaj przyjechaliśmy odpocząć, pooddychać trochę świeżym powietrzem, a nie zwiedzać. Kiedyś pewnie jeszcze tutaj przyjedziemy. Nie udało mi się <laughs> niestety nagrać wpływającego, ani wypływającego promu. No cóż, innym razem pewnie. Jeszcze się robi kawa na drogę i zaraz wyjeżdżamy. Parking mamy do 14:30, jest dokładnie 14:24, więc 6 minut jeszcze mamy parkingu. Tam Marcin z Magdą już są gotowi w aucie. My właściwie też już gotowi. Zobaczcie, Montek przykryty, <laughs> bo mu zimno, zmęczył się biedak. Zmęczył się biedak dzisiaj tym chodzeniem po Świnoujściu. Oj, zapomniałem muzyki wyciszyć, mam nadzieję, że YouTube mi nie utnie tutaj nic. Dobra, jedziemy do Mrzeżyna. Tam mamy też jakiś parking na nockę. No i cóż, kierujemy się, tak jak mówiłem już kiedyś wcześniej, kierujemy się w stronę Gdańska, jedziemy powoli wybrzeżem w stronę Gdańska. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo widzę, że odbiornik mikrofonu ma słabą baterię. Co? Ania mnie chyba wołała, albo i nie. Słuchajcie, jesteśmy w Trzęsaczu. Zatrzymaliśmy się po drodze do Mrzeżyna jeszcze w Trzęsaczu, żeby obejrzeć ruiny kościoła, który tutaj jest. I za chwilę je na pewno zobaczycie. Tu jeszcze takie fajne iluminacje świąteczne. Teraz je chyba widzicie. Ania tam kupuje jeszcze magnesy w takim małym sklepiku. Ja jestem z Montkiem. Idzie.
Wczoraj w Trzęsaczu, jak mogliście zauważyć, padł dźwięk, dlatego że <laughs> rozładował mi się odbiornik, który jest na aparacie. Dopiero po powrocie do auta mogłem go naładować. Drugiego przy sobie nie miałem niestety. Więc ten film z Trzęsacza nie do końca był taki, jak powinien być. Spróbuję to, pewnie już widzieliście to, ale spróbuję to nadrobić napisami. A my stoimy dzisiaj w takim oto miejscu. Zobaczcie. To jest miejsce przygotowane przez gminę Kołobrzeg na postój. Jesteśmy jakieś 11-13 km od Kołobrzegu. Tak to wygląda. Dookoła pola. Tam jest rzeka, wał przeciwpowodziowy. <clears throat> Za chwilę jedziemy do Kołobrzegu. A jesteśmy w ogóle chyba 3 km od Dźwirzyna. Za chwilę jedziemy do Kołobrzegu, jedziemy dalej. Jest potwornie zimno, w ogóle jest tak wiatr przenikliwy, całą noc wiało, autem rzucało na wszystkie strony. Deszcz padał, teraz troszeczkę przestało padać. Tam widzę, troszeczkę się przejaśnia. Więc zobaczymy, co będzie dalej. Jedziemy do Kołobrzegu, ale też nie w celu jakiegoś tam zwiedzania. Podjedziemy pewnie podejdziemy pod latarnię, tam chwilę będziemy i jedziemy dalej. Możliwe, że dzisiaj wjedziemy na jakiś kemping, który będzie otwarty całoroczny, bo musimy uzupełnić wodę, wykąpać się porządnie i tak dalej, i tak dalej. Takie prozaiczne czynności. Tak więc to tyle na teraz. Teraz za chwilę będziemy się zwijać i jedziemy w stronę Kołobrzegu. No to jesteśmy w Kołobrzegu. Stoimy na parkingu przy kościele. Przy jakim kościele to jeszcze nie wiem, <laughs> ale fajny parking przy kościele, 5 zł za godzinę, także bardzo fajna cena. Jak patrzyliśmy na inne parkingi strzeżone tutaj w okolicy, to tak minimum 2 dychy za godzinę. Przynajmniej tak ludzie pisali. Natomiast tutaj, tak jak mówiłem, 5 zł za godzinę, a parking jest przy kościele Świętego Marcina.
24 godziny, strzeżony, monitorowany. Także polecamy. Idziemy w stronę portu. Ania kupuje magnesy.
Co, chcesz rękawiczki?
Co?
Chcesz rękawiczki?
A są jakieś?
No.
No to chcę, bo mi zmarzną ręce. Chodź, to chodź weźmiemy. Pani powiedziała, że możemy z nim wejść. To wejdziemy z Montkiem. <gasps> Ja, a nie ma niebieskich, będę, żeby mi pasowało do czapki.
Jezu!
Dobrze, no to dawaj, daj takie.
Granatowe są.
Dobrze. Dobrze.
Mogą być granatowe?
Mogą być granatowe.
Z wzorkiem czy bez wzorka?
Mogą być z wzorkiem, mogą być bez wzorka. W takim razie kupimy sobie rękawiczki, bo zapomniałem wziąć z auta. I zobaczymy. Ania, tam są łyżeczki. Chcesz?
Łyżeczki?
No te takie jak ty masz, zbierasz takie, nie? Znaczy tam wiszą z przodu.
Gdzie?
Idź. Chodź. Tu.
O kula!
Nie no, z tą, z latarnią. To jest też magnes przecież.
Ale to mam coś spadło. Ale ja jeszcze raz.
Jeszcze się zdecydowaliśmy na...
O, patrz.
No, fajne takie oko, no.
Takie dziecko.
Takie psiolubne miejsca nam się bardzo podobają. <laughs> Dzięki.
Mamy nawet taki, na drugim sklepie to też mamy.
A to już gdzieś się starło.
Starło się, że takiej przyjaźni w domu.
Muszę zamówić.
Aha.
Do widzenia. Wzajemnie.
Słuchajcie, jeżeli będziecie w Kołobrzegu, to i będziecie tutaj ze swoim zwierzakiem, ze swoim psem, pamiątki, zabawki, sklep psiolubny. Tutaj naprawdę warto przyjść i można przyjść z psem. Obkupicie się, bardzo mili właściciele, obkupicie się tutaj naprawdę w pamiątki, we wszystko, co tylko chcecie.
Bardzo mili właściciele. Rękawiczki, czapki.
Nawet rękawiczki, słuchajcie, bo nie wziąłem rękawiczek z auta, ale kupiłem sobie rękawiczki. Także pamiątki, zabawki, ulica Spacerowa w Kołobrzegu. Serdecznie zapraszamy. A my idziemy teraz dalej do portu, w stronę latarni morskiej. A, moje rękawiczki nowe. Słuchajcie, teraz właśnie mówiłem tutaj wszystkim, że raz w roku tędy, po tych torach wjeżdża pociąg do portu osobowy, pociąg Pirat. Tak więc jak ktoś będzie miał okazję, to warto skorzystać, bo to bardzo fajna atrakcja. Pociągiem osobowym wjeżdża się do samego portu pod samą latarnię. Dobra, idziemy dalej w stronę portu. Ale ja się znowu powtarzam, nie? Ale wy już wiecie, że ja tak mam. <laughs> Czasami brakuje mi po prostu chyba słów i dlatego stąd to wszystko.
Słuchajcie, kupiliśmy sobie, Ania kupiła sobie bransoletkę, ja również. I dostaliśmy w prezencie również trochę bursztynków. Na promenadzie, na bulwarze w Kołobrzegu, na drodze od latarni do mola. Polecamy bardzo serdecznie bursztyny. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia. A tak jak wspomniałem przed chwilą, idziemy właśnie bulwarem nadmorskim w Kołobrzegu. Idziemy w stronę mola. A za nami z tyłu oczywiście latarnia morska. A tutaj pomnik, kołobrzeski pomnik, pomnik zaślubin z morzem. Pamiętacie tą słynną scenę z wielu filmów, gdzie żołnierze wkładali flagę do wody, do morza. Pomnik zaślubin Polski z morzem. A my idziemy dalej w stronę mola.
Tak?
Mieliśmy wejść jeszcze na latarnię do góry, ale <laughs> nie weszliśmy.
A my to wyjdziemy z powrotem.
Jak będziemy wracać z powrotem, to postaram się tam wejść do góry jeszcze. O cóż, dobra, idziemy dalej. Tak jak mówiłem, no nie będziemy jakoś specjalnie tutaj zwiedzać. A, ustawa środowiskowa. Nie będziemy jakoś specjalnie zwiedzać. Po prostu odpoczywamy, wdychamy jod z powietrza i tyle. Pełny relaks. Doszliśmy do kołobrzeskiego mola i wchodzimy na molo. W sezonie tym jesienno-zimowym zakaz wprowadzania psów. Tam. Niestety jest zakaz wprowadzania psów, więc nie wejdziemy na molo. No cóż, trudno, bo molo, chciałem powiedzieć, że w sezonie jesienno-zimowym molo jest bezpłatne, natomiast jest zakaz wprowadzania psów na molo, więc już tam nie wejdziemy. O, zobaczcie, mewa siedzi. Próbuję do niej podejść bliżej. Może nie ucieknie.
Dobra, postanowiliśmy złamać zakaz i wchodzimy z psem, bo wszyscy tutaj chodzą z psami.
Chodzą z psami.
Więc no, czy dla mnie w ogóle zakaz wejścia z psem na molo jest w ogóle kompletnie bez sensu. Rozumiem w sezonie letnim, powiedzmy ze względu na ilość ludzi, natomiast teraz, gdzie tych ludzi naprawdę tyle nie ma, a ludzie i tak chodzą z psami. Wchodzimy, trudno, świadomie łamiemy jakiś tam zakaz.
No ale nie łamiemy, jest wszystko zamknięte, nieczynne, nie ma płatności, nie ma nic, a widzę, że ludzie wchodzą, no to
No to my też wchodzimy. Idziemy na molo, idziemy do samego końca. Zobaczymy, jak wygląda to na samym końcu. Muszę wam powiedzieć, że starałem się przypomnieć sobie, kiedy ostatnio byłem w Kołobrzegu, kiedy byłem na molo.
nie mów tego.
<laughs> Nie mówić. <laughs> Ania mówi, żebym nie mówił. Ale dobra, powiem wam. Słuchajcie, to było około 40 lat temu. <laughs> Ostatni raz byłem w Kołobrzegu 40 lat temu. Z tego co pamiętam, wtedy molo było całkowicie bezpłatne. No teraz wiadomo, komercja robi swoje. Molo jest płatne w sezonie letnim. Ale bardzo duże fale są. Zobaczcie, jak wygląda morze. Ale wieje paskudnie. Nie wiem, czy w ogóle będziecie mnie słyszeć, ale wieje paskudnie. Takie fale, grzywacze się robią. A tak wygląda koniec mola i widok z mola na Morze Bałtyckie. Bezkresna przestrzeń i tylko te fale. Zobaczcie, jakie to są fale. Dobra, wracamy. Idziemy z powrotem do wyjścia i idziemy z powrotem w stronę latarni. Latarnia morska w Kołobrzegu pierwotnie pełniła funkcję twierdzy obronnej. Stąd takie działa tutaj w otworach. A dopiero w roku, nie pamiętam teraz którym, <laughs> wybudowano tutaj latarnię morską. I pełni ona tą funkcję do dzisiaj. Strasznie wieje. Znowu nie wiem, czy będziecie mnie w ogóle słyszeli. Jest też potwornie zimno. Zobaczcie, dookoła tutaj są armaty. Tutaj chyba też była. Tylko jest zasłonięta w tej chwili przez ten herb Kołobrzegu. No fajnie, fajnie tutaj to wszystko wygląda. Bardzo mi się to podoba. Ach, aż nie chcę się stąd wyjeżdżać, no ale cóż, trzeba.
I to chyba tyle, jeżeli chodzi o Kołobrzeg. Nie będziemy się już zagłębiać nigdzie dalej.
Jest zimno.
Jest zimno właśnie, to już powtarzam chyba trzeci czy czwarty raz. Latarnia morska, molo, bulwar nadmorski i tyle. I wracamy do auta, jedziemy dalej. Bardzo możliwe, że dzisiaj wbijemy się na jakiś kemping, jeżeli będzie taka możliwość. Tak jak rano wam mówiłem. No i cóż. To chyba tyle będzie w tym odcinku, tak mi się wydaje. Bo trochę tego materiału już jest od Świnoujścia. I co? Widzimy się w takim razie w następnym odcinku.